Na rejsie, wiślanym rejsie Zakolem Smaku, tak się nazywa nasz produkt turystyczny, których na szlaku Niechcie Zakole troszkę mamy. Są to wyprawy, podróże kulinarne przede wszystkim i od 2 lat w nasz zasób produktowy, w ten portfel, jak to się ładnie mówi, wszedł również wiślany rejs Zakolem Smaku. Otóż, proszę Państwa, tylko u nas Wisła tak pięknie zakręca w swym biegu, ostro zakręca Ostromecko. A vis-a-vis mamy Ostromecko, po drugiej stronie Stary Fordon, a po lewej i po prawej przepiękną Dolinę Dolnej Wisły. U jakby podstaw tego naszego produktu legła taka myśl, ażeby to, co jest w dolinie, zagościło również na stole naszym, na naszych stołach, w restauracjach, w agroturystykach i właśnie również na takich rejsach kulinarnych. I rzeczywiście ja Państwu tu o tym opowiem. Są też zresztą przedstawiciele produktu sztandarowego z Doliny Dolnej Wisły, bo powideł strzeleckich, Ania i Jan, tak? Zarejestrowanych zresztą również w unijnym oznaczeniem, chronione oznaczenie geograficzne, ale na etykietkach tego nie widzę. Czemu tak jest?
Bo robimy etykietkę.
Robicie?
Tak.
No dobra. I to, o czym mi oni opowiadali, jeśli mam zacząć od tego, to mówię, że stół odzwierciedla dobra z Doliny Dolnej Wisły. Jakie dobra tu mamy? Wszechobecna w Kujawsko-Pomorskim powinna być już gęś, bo jest, proszę Państwa, naszym jakby dobrem regionalnym ta gęś kołudzka i my z gęsi kołudzkiej też dzisiaj dla Was co nieco mamy, bo mam kiełbasę gęsią, proszę Państwa, bo mam pasztet gęsi tam na sznytkach i możemy dołożyć, bo mam również półgęsek, który będę serwował tutaj, no nie chciałem go wykładać, żeby Wam nie wysechł, więc ten półgęsek Wam zaserwuję. Mamy właśnie powidła, ale nie wiem, czy wiecie, otóż nasz region słynął, może nie tyle słynął, co wybijał się w produkcji, <laughs> czy tam w chowie owiec. Owiec rasy Merynos. I proszę Państwa, jeszcze w latach 80., 90. byliśmy drugim regionem w Polsce, który produkował po Podhalu najwięcej właśnie, który hodował najwięcej owiec. Oczywiście w celach eksportowych. Wtedy, proszę Państwa, była to wełna na swetry, a skóry na kożuchy, tak? Mięsa w Polsce się jagnięcego nie jadało, raczej, tak? Chociaż w kuchni staropolskiej mamy bardzo dobre, proszę Państwa, korzenie, mamy bardzo dobre dziedzictwo kulinarne wskazujące, że jagnię po polsku było również serwowane i było wszechobecne na stołach jeszcze w okresie międzywojennym. No, za komuny jakie barany lądowały, proszę Państwa, za te całe witryny sklepowe, to każdy wie. Po prostu było to śmierdzące nie do jedzenia. Tak.
I no dlatego, że zatraciliśmy pewną kulturę kulinarną właściwą naszej kuchni staropolskiej okresu międzywojennego, okresu, proszę Państwa, wieku XVIII, XVII, kiedy kuchnia polska jakby była kuchnią odrębną i bardzo również cenioną, bo właśnie opartą o własne lokalne Dobra.
Spiżarnie.
Tak, i spiżarnie, tak jest. Proszę Państwa, to, co my próbujemy czynić, to ja to nazywam oazy dobrego z natury. Taką oazą dobrego z natury są Strzelce Dolne ze swoimi powidłami śliwkowymi. Taką oazą dobrego z natury mogą się stać Bruki Unisławskie ze swoją, proszę Państwa, kapustą z ziołami. Takie oazy dobrego z natury to są na przykład serowarzy, którzy wytwarzają sery z mleka od własnych krów. Mleko jednorodne. Spróbujecie właśnie tego masełka, proponuję spróbować właśnie chleba z takim właśnie masełkiem od mleka jednorodnego. To znaczy jest to serowarstwo oparte na własnym mleku i decyduje lokalna pasza, rodzima rasa i lokalna pasza.
Przepraszam, bo tam jest puste krzesło, można tutaj wsiąść, lepiej, wygodniej.
Nie skupowane zewsząd, tak, i robione sery, bo mamy w Dolinie Wisły również sery owcze i kozie, którego to mleko pochodzi ze Słowacji na przykład, nie? A kozie jest sprowadzone zewsząd, tak, i z mleka pasteryzowanego. Natomiast te serki są właśnie takie jednorodne, z mleka jednorodnego i to czuć. Zapraszam do spróbowania takich sznytek smaku. Sznytki smaku kulinarnego szlaku to właśnie są te sznytki z takim dobrem lokalnym. Mamy tutaj okrasę gęsią, mamy właśnie masełko i mamy leberkę, gęsią leberkę. Tak więc zapraszam. Popatrzmy, proszę Państwa, na tę słoninę, tak? Takiej słoniny nie uświadczycie z bardzo prostego powodu. Otóż z tego powodu, że zniknęły stada ras rodzimych, zastąpiliśmy mięso prawdziwe mięsem sztucznym, sztucznie hodowanym, genetycznie zmodyfikowanym, gdzie świnie pokrywa tylko skóra. Nie ma tam tłuszczu pod spodem, a jeśli jest, to taki twardy i podskakuje na patelni. Jest to ani aromatyczne, ani smaczne, ani wartości nie posiada. O, a to jest słonina prawdziwa ze Złotnickiej Pstrej. Są takie dwa stada tylko, prawdziwe stada, bo słuchajcie, możecie dostać w marketach również coś, co się nazywa mięso rasy puławskiej. Ona traci swą rasowość, walory rasy wraz z tym, jak się ją zaczyna karmić koncentratami i kiedy mięso jest gotowe po 3-4 miesiącach, to jakby walor jest zatracony. To